W pierwszym czytaniu widzimy jeden z piękniejszych obrazów, jakie w ogóle można znaleźć w Piśmie Świętym. Czytamy o niewieście obleczonej w słońce z gwiazdami na głowie, czy wokół głowy i księżycem pod stopami. Ten obraz stał się inspiracją dla wielu przedstawień malarskich. Tak, kobieta ubrana w powłóczyste szaty, z koroną, z gwiazdami jak we fladze Stanów Zjednoczonych na głowie i jakimś półksiężycem pod stopami, jeszcze czasem wąż się zapląta. Ten obraz jest trafny, piękny, ale osobiście, kiedy słyszę to czytanie, myślę o czymś innym. Kluczowe są dla mnie słowa właśnie obleczona w słońce. Co one znaczą? Nieco archaiczne słowo obleczona w greckim tekście znaczy bardziej po prostu ubrana. A jak wygląda ktoś, kto jest ubrany w słońce? Wydaje mi się, że ktoś, kto jest ubrany w słońce, jest po prostu nagi i świeci jak żarówka. Więc ten obraz kobiety widocznej na niebie, która świeci jak żarówka, jest jakoś bardzo dla mnie dotykający i sugestywny, ale staje się absolutnie poruszający i przejmujący, kiedy przeczytamy w dalszej części czytania o tym, że na kobietę czyha smok. Zestawienie dwóch obrazów. Z jednej strony bezbronność, która mieści się w nagości, w jakimś niemożliwości ukrycia, a z drugiej strony brutalność, agresja, niepohamowana siła, którą symbolizuje smok. I te dwa obrazy zestawione ze sobą pokazują nam, na czym polega Boże panowanie, bo słyszymy w końcówce czytania: teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca. Te słowa moim zdaniem są bardzo prawdziwe i trafnie mówią o tym, czym jest królowanie Boga właśnie w kontekście tych symboli.
Królowanie Boga polega na tym, że jak w tym czytaniu bezbronność w starciu z agresją nie musi przegrywać. Kobieta uciekła przed smokiem, przeżyła to, co miała przeżyć, co Bóg przygotował i żadna siła, żadna agresja, żadna przemoc nie mogła tego zmienić. Spróbujmy pomyśleć o tym, że Bóg w ten sposób jest obecny też w naszym życiu.
Dzisiaj królowa Polski, ale zanim królowa, to matka. Matka Jezusa, a potem matka Jana. Pod krzyżem spotkała się Maryja, spotkał się Jan i połączył ich Jezus. Każde z nich kochało Jezusa na swój wyjątkowy sposób i ta miłość do Jezusa połączyła ich między sobą. I chyba intuicyjnie czujemy, że bliskość z Jezusem powinna łączyć nas z drugim człowiekiem. Bywa niestety tak, że nasze sposoby przeżywania wiary, to jak widzimy swoją relację z Jezusem, gdzieś absolutyzujemy i sprawiamy, że kiedy ktoś inaczej widzi swoją relację z Jezusem, staje się dla nas wrogiem zamiast być naszym bratem, naszą siostrą. Dobrze dzisiaj spojrzeć na siebie, na swoją relację z Jezusem jako na okazję, na szansę i zaproszenie do tego, żeby być bliżej innych. Jeżeli jestem bliżej Jezusa, zawsze będę bliżej drugiego człowieka.